Assalamu alejkum. Według islamu zwierzęta są świadome Boga. Według Koranu chwalą go, nawet jeśli ta pochwała nie jest wyrażona w ludzkim języku. Wyścigi i walki zwierząt w celach rozrywkowych lub hazardowych są zabronione. Zabrania się zabijania zwierząt z wyjątkiem celów spożywczych lub zapobiegania krzywdzeniu ludzi. Koran wyraźnie pozwala na spożycie mięsa niektórych halal zwierząt. Chociaż niektórzy sufi praktykowali wegetarianizm, nie było poważnej dyskusji na temat możliwości wymagania wegetarianizmu na podstawie pism. Niektóre zwierzęta mogą być spożywane pod warunkiem uboju w określony sposób. Ogłuszanie nie może być użyte do zabicia zwierzęcia według Halal Food Authority A F H F A, organizacji non-profit, która monitoruje przestrzeganie zasad halal. Zakaz obejmują wieprzowinę, padlinę i zwierzęta uczestniczące w habiha, uboju rytualnym w imię kogoś innego niż Bóg jedyny. Koran stwierdza również: jedzcie to, nad czym wymieniono imię Allaha subhanahu wa ta'ala. Według islamu istoty ludzkie mogą wykorzystywać zwierzęta, ale tylko wtedy, gdy przestrzegane są prawa zwierząt. Właściciel zwierzęcia musi zrobić wszystko dla jego dobra. Jeśli właściciel nie wywiąże się ze swoich obowiązków dotyczących zwierzęcia, trafia ono do kogoś innego. Obowiązki ludzi wobec zwierząt w islamie oparte są na Koranie, sunnie i tradycjach. Zabronione jest krzywdzenie, okaleczanie, ranienie lub wycinanie organów zwierzętom. Muzułmanie nie mogą obcinać grzywy ani ogona konia, ponieważ uważa się, że w jego czole jest dobro, grzywa zapewnia mu ciepło, a ogonem odgania owady. Muzułmanom nie wolno wykonywać czynności takich jak krzyżowanie, jak w przypadku chowu wsobnego zwierząt. Muhammad sallallahu alaihi wasallam zabronił ludziom kastrowania zwierząt bez powodu. Muzułmanie nie mają prawa do piętnowania zwierząt, przecinania ścięgien lub palenia zwierząt, nawet jeśli wyrządzają one krzywdę ludziom. Ludzie powinni pozyskiwać mięso zwierzęce poprzez szybki ubój i unikać cięcia podłużnego. W islamskim uboju nie można złamać rdzenia kręgowego. Muzułmanie nie mogą używać żadnego sprzętu, który rani zwierzę, to jest bijąc je w cyrku, zmuszając do noszenia ciężkich ładunków lub biegając z ekstremalną prędkością w wyścigach, nawet w celu ich treningu. Regulowana jest również ekspozycja na dźwięk. Muzułmanie mają obowiązek zapewnić jedzenie i wodę każdemu zwierzęciu, które zobaczą, nawet jeśli zwierzę nie należy do nich. Przy dostarczaniu pożywienia i wody bierze się pod uwagę jakość oraz ilość prowiantu w zależności od stanu i lokalizacji zwierzęcia. Z islamskiego punktu widzenia odpowiednie schronienie dla zwierzęcia ma trzy cechy. Odpowiada potrzebom zwierzęcia i nie powinno być one umieszczane w niehigienicznych warunkach pod pretekstem, że zwierzę nic nie rozumie. Spełnia fizyczne potrzeby zwierzęcia oraz chroni je i jego zdrowie przed zimnem i upałem. Pomieszczenia zwierząt nie powinny zanieczyszczać środowiska ani przenosić chorób na inne organizmy. W islamie prawa zwierząt są szanowane zarówno w życiu, jak i śmierci. Ciała zwierząt nigdy nie mogą być wykorzystywane do złych celów.
Koty domowe zajmują szczególne miejsce w kulturze islamu. Wielu muzułmanów wierzy, że Muiza była ulubioną kotką Muhammada sallallahu alejhi wasallam. Prorok obudził się pewnego dnia przy dźwiękach azanu. Przygotowując się do udziału w modlitwie, zaczął się ubierać, jednak wkrótce odkrył, że jego kotka Muiza śpi na rękawie jego szaty modlitewnej. Zamiast ją obudzić, użył nożyczek do odcięcia rękawa, pozostawiając kotkę w spokoju. A to dlatego, że według legendy kot Abu Saida uratował proroka przed wężem. Podziwiane za swoją czystość koty są uważane przez muzułmanów za kwintesencję zwierząt domowych. Jeden z towarzyszy Muhammada sallallahu alejhi wasallam był znany jako Abu Huraira, dosłownie ojciec kociaka, ze względu na jego przywiązanie do kotów. Abu Huraira radiallahu anhu twierdził, że słyszał, jak prorok oznajmił, że pobożna kobieta poszła do piekła po tym, jak zignorowała kotkę i zaniedbała zapewnienie jej jedzenia i wody, czym spowodowała śmierć zwierzęcia. Uważa się, że koty są rytualnie czyste i dlatego mogą wchodzić do domów, a nawet meczetów, w tym Masjid al-Haram. Pożywienie jedzone przez koty jest uważane za halal w tym sensie, że spożywanie przez nie pokarmu nie uniemożliwia muzułmanom jedzenia z tej samej misy, a woda, z której koty się napiły, jest dozwolona do wudu, ablucji, której dokonują muzułmanie. Jednak okrucieństwo i zaniedbywanie zwierząt wciąż ma miejsce na całym świecie. Zbliżanie się sezonu świątecznego powoduje, że do wielu organizacji zajmujących się dobrostanem zwierząt napływa w tym czasie mnóstwo psów i kotów, które mają zostać uśmiercone. Zdrowe, szczęśliwe zwierzęta należące do muzułmanów są również sprowadzane na śmierć. To bardzo niepokojące i nieislamskie działanie. Jeśli kogoś nie stać na wyżywienie, schronienie i utrzymanie swoich zwierząt, a nie może znaleźć dla nich nowego domu, należy zabrać je do jednej z wielu organizacji zajmujących się dobrostanem zwierząt, gdzie istnieje przynajmniej szansa na znalezienie nowego domu. Prawdziwą tragedią jest to, że wielu z tych muzułmanów nadal robi to w imię islamu i otwarcie wyraża takie ignoranckie poglądy. Przyczynia się to do propagandy przeciwko islamowi. Psy w islamie są konwencjonalnie uważane za rytualnie nieczyste. Pomysł ten nawiązuje do długiej tradycji, która uważa, że nawet sam widok psa podczas modlitwy ma moc unieważnienia błagań pobożnego muzułmanina. Jednak istnieje zupełnie inny, nieznany wątek myślenia o psach w islamie, długa historia pozytywnych interakcji między muzułmanami a psami, która sięga początków religii. Według kilku autorytatywnych relacji z jego życia i nauk, sam prorok Muhammad sallallahu alejhi wasallam modlił się w obecności psów. Wielu jego kuzynów i towarzyszy, pierwszych muzułmanów na świecie, wychowywało szczenięta. W meczecie proroka w Medynie, drugim po Kaabie najświętszym miejscu na świecie dla muzułmanów, psy były regularnie widywane podczas życia proroka, a także przez wieki później.
Szkoła islamskiego prawa sunnickiego Maliki rozróżnia dzikie psy i psy domowe, uznając jedynie ślinę tych pierwszych za nieczystą. Stwierdza, że życzliwość Muhammada sallallahu alaihi wasallam dla zwierząt była niezwykła, przytaczając przykład podczas podróży proroka ze swoją armią do Mekki w sześćset trzydziestym roku naszej ery, kiedy zostawił wartowników, aby zapewnić spokój suce i jej nowonarodzonym szczeniętom. Z drugiej strony niektóre szkoły prawa islamskiego uważają psy za nieczyste, nadżis. W dwóch oddzielnych narracjach Abu Huraira prorok powiedział swoim towarzyszom o cnocie ratowania życia psa poprzez pojenie go i gaszenie jego pragnienia. Jedna historia dotyczyła mężczyzny, który został pobłogosławiony przez Allaha subhanahu wa ta'ala za to, że dał wodę spragnionemu psu. Druga dotyczyła prostytutki, która napełniła swój but wodą i dała go psu, który dyszał z wyciągniętym językiem z pragnienia. Za ten czyn otrzymała najwyższą nagrodę, wieczny raj, gdzie płyną rzeki, aby żyć w nim na zawsze.